Przechodzi do skłonu. Zewnętrzne krawędzie stóp powinny być równoległe do krawędzi maty. Kręgosłup prosty, wydłużona szyja, wydłużony kręgosłup. Opiera się o krzesło. Siadamy na podwyższeniu do Baddha Konasany. Przysuwa stopy blisko łona. Nogi w kolanach ugięte. Wyciąga fałdy pośladkowe na boki do tyłu. Kręgosłup wydłużony, oparta o ścianę. Zabezpieczymy kolana, podkładając pod kolana zwinięte koce. Paulina chwyta się za stopy lub paluchy stóp, barki skierowane do tyłu. Zamyka oczy, odpoczywa. Dalej pozostajemy w tym samym ułożeniu, w Baddha Konasanie, czyli rozwartym kącie. Możemy sobie nogi spętać paskiem. Należy uważać, żeby sprzączki nie znajdowały się bezpośrednio na ciele, tylko poza ciałem, żeby nie uwierało nóg. Dłonie oparte o kolana, otworzone, części chwytne dłoni skierowane do sufitu. Prosty kręgosłup, wydłużona szyja, zamknięte oczy i spokojny oddech. Kolana zabezpieczone również kocami, żeby pachwiny nie bolały. Robimy sobie bolster, czyli wałek jogowy. Zwijamy sobie kocyki, podkładamy pod głowę rogala. To samo ułożenie nóg jak w Baddha Konasanie. Tym razem mamy pozycję leżącą, Supta Baddha Konasana.
Zabezpieczone pachwiny, kolana. Kość krzyżowa zjeżdża z bolstera, z wałka. Klatka piersiowa jest otworzona. Ręce ułożone po boku, części chwytne dłoni skierowane do sufitu. Odpoczywamy. Jak mówi Paulina, jest jej bardzo wygodnie. Paulina siada pośladkami na stopach, nogi, kolana szeroko rozłożone, łokcie oparte o krzesło, na którym znajduje się kocyk, rogal, tak żeby kręgosłup był wyprostowany, wydłużony. Pozycja regeneracyjna, Paulina sobie spokojnie oddycha. W dalszym ciągu Paula siedzi na piętach, kość krzyżowa oparta o pięty. Jeżeli nie jesteś w stanie usiąść na piętach, możesz sobie zrolować koc i włożyć pod pośladki. Ważne jest to, żeby przy tego typu skłonach zachować prosty kręgosłup, wydłużoną szyję. Wyciągamy na samym początku fałdy pośladkowe na zewnątrz, staramy się uda zrotować do wewnątrz, stopy aktywne, czyli wypchane pięty i palce stóp skierowane do sufitu, ręce z tyłu za pośladkami, skierowane palce do pośladków. Wydłużamy kręgosłup, wydłużamy tył szyi. Palce mogą być położone na kocu, ugięte w łokciach. Rozsuwamy szeroko nogi na boki. Dalej są palce stóp skierowane do sufitu. Upawiszta Konasana. W tym momencie rotujemy uda na zewnątrz.
Jeżeli dociśniemy samą piętę do podłoża, wówczas zapobiegamy tworzeniu się przeprostów w kolanach. Pamiętaj o tym, żeby siąść w takim rozkroku, aby stopy były aktywne. Jeżeli rozkrok będzie za duży, stopy będą się kierować na boki, co nie jest wskazane. Spokojne oddechy. Paulina siada na rogalu, wyciąga fałdy pośladkowe na zewnątrz i do tyłu, tak żeby osadzić się mniej więcej na guzach kulszowych. Prostuje nogi, stopy aktywne, palce stóp skierowane do góry, wypchane pięty. Poprawia sobie uda. Dłonie opiera z tyłu o matę. Palce dłoni skierowane do pośladków. Wydłużony kręgosłup, otwarta klatka piersiowa. Widać, jak Paulina otwiera klatkę piersiową. Wydłużona szyja. Dandasana, siad prosty. Przechodzimy do następnej pozycji. Rozszerzamy nogi na boki, stopy aktywne i dalej wydłużony kręgosłup, wydłużona szyja. Spokojne, harmonijne oddechy. Paulina ma dobrą ruchomość w stawach, jest rozciągnięta, więc rozszerza nogi jeszcze bardziej na boki. Unosimy prawą rękę do boku, zakładamy za lewe kolano, lewa ręka z tyłu za pośladkiem i delikatny skręt. Pamiętaj o tym, żeby nie skręcać głowy najpierw, tylko głowa pozostaje w środku, w centrum tułowia. Skręcamy się od miednicy. Druga strona, lewą rękę zakładamy za lewe kolano, prawa ręka z tyłu za pośladkami.
Skręty wykonujemy zawsze wdech, wydłużenie kręgosłupa, wydech i delikatny skręt. Stopy aktywne, palce stóp skierowane do góry. Unosimy ręce do góry i z wydechem ręce w dół. Następnie chwytamy się dłońmi pod kolanami, przyciągamy nogi do siebie, rozluźniamy. Pies z głową w dół. Przechodzimy do klęku podpartego, podwijamy palce stóp, odpychamy się od dłoni i od nóg. Pamiętaj, aby w tej pozycji mieć całe dłonie mocno dociśnięte do maty, palce dłoni rozszerzone. Możesz tą pozycję wykonywać z zgiętymi kolanami i z piętami uniesionymi nad matę, jak również z prostymi kolanami, z piętami położonymi na macie. Pamiętaj, aby zewnętrzna krawędź stopy była mniej więcej równoległa do krawędzi maty lub pięty delikatnie rozszerzone na zewnątrz. Spokojne oddechy, prosty kręgosłup. Następnie przechodzimy do klęku podpartego, następnie do siadu. Dziękujemy za uwagę.